Cześć kochani, dzień dobry, witam się z wami wyjątkowo nie z domu, a z auta. Właśnie rozmawiałam z babcią, bo moja babcia dzisiaj e, skończyła siedemdziesiąt osiem lat, dzisiaj ma urodziny. I przed chwilą do niej dzwoniłam, żeby jej życzenia złożyć i w ogóle, a przed tym, słuchajcie, byłam i jak widzicie jeszcze stoję, bo tu fabryka jest, hala. Stoję jeszcze pod sklepem tutaj, gdzie kupuję Milana karmę, bo no przyjechałam, bo zostało mi, nie wiem, chyba na pięć dni tylko w domu, więc już wiecie, za, e, kupiłam karmę na trzy i pół tygodnia, to w sumie mam teraz karmy na około miesiąc, bo no już później, wiecie, nie będę miała e, czasu i, i możliwości i w ogóle, to znaczy czas jeszcze będę miała, ale w poniedziałek przyjeżdża Asia, więc wtorek, wtorek będzie dla mnie bardzo długim dniem, bo najpierw z Asią się spotkam, potem jestem jeszcze umówiona i tak dalej. I w środę pewnie też z Asią będę latać jeszcze, bo w czwartek Asia będzie wyjeżdżać, bo w piątek wylatuje na urlop, bo w sobotę ma urodziny, o tak, <laughs> słuchajcie. Boże, co dzisiaj jest za pogoda? Co chwilę pada. O, teraz znowu zaczęło padać. To jest masakra jakaś, słuchajcie. No, no nie wiem, co dzisiejszy dzień przyniesie, dlatego nie obiecuję, słuchajcie, że skończę tego vloga w ciągu jednego dnia. Prawdopodobnie nie, ponieważ ym, ym, zaraz stąd będę jechać do siebie. Idę na e, drobne zakupy, bo muszę kupić kilka rzeczy. Ym, chcę sobie zrobić znowu dzisiaj sałatkę moją, którą znacie z mojego kanału, bo tak mnie naszło ostatnio. I, ym, i co? I wieczorem y, jadę do Kedo z kolegą ze Szrydim jesteśmy umówieni. Szrydi na niego wołamy, dlatego że Szryda ma na nazwisko. Bardzo znane <laughs> nazwisko w Niemczech, słuchajcie. To tak jak Nowak w Polsce, um, przykładowo. A to to jest właśnie Szryda, jest jedno z takich znanych nazwisk. E, ze Szrydim się umówiliśmy, bo wczoraj się pytał, czy mam czas, bo dwa tygodnie temu chyba się widzieliśmy przez moment, ale jakoś, wiecie, nie było zbytnio czasu, żeby, żeby za dużo porozmawiać i stwierdził, że dzisiaj moglibyśmy w Kedo trochę pochillować. Mm, a że ja mam czas, to dlaczego by nie? Wczoraj e, odwoziłam Matiasa do, do, em, do Uniklinik, do, do, do Herzzentrum, to się nazywa tam serce, no do kardiologa naszego, tak. E, odwoziłam e, do szpitala, bo e, miał tam zostać do dzisiaj. No i wiecie, ja się zajmowałam i Balu, i Milanem, no i Koło siedemnastej to było. Wróci, wra-, byłam z Balu na spacerze akurat w lesie, wróciłam, stoi taksówka pod domem i już wiedziałam, że Matias wrócił. Wchodzę do mieszkania, ja mówię co, do Matiasa mieszkania, ja mówię co, wypuścili cię wcześniej? A on mówi, że tak, bo coś tam, że stenda mu nie musieli zakładać do serca, więc tyle dobrego, więc nie musiał zostać. No a wiadomo, że nikt nie zostanie w szpitalu dobrowolnie, <laughs> jeżeli nie chce, prawda? Ja też bym w szpitalu czy w klinice nie chciała zostać, gdybym nie musiała. Ja z kolei rozmawiałam wczoraj z, z moim ginekologiem, bo nie wiem, czy wam mówiłam, czy nie, pewnie nie, bo nie kręciłam tamtej pory chyba vloga, jak się nie mylę. W każdym bądź razie moja fizjoterapeutka powiedziała, że ona jest tego zdania, że powinnam w dalszym ciągu mieć jeszcze fizjoterapię i że lekarz powinien mi kolejną receptę wydać. Problem jest taki, że oni mogą w międzyczasie wydać tylko jedną receptę na kwartał, a na jednej recepcie jest tylko sześć um, posiedzeń, posiedzeń po dwadzieścia minut, że tak to nazwę. Sześć fizjoterapii po dwadzieścia minut, więc to nie jest dużo. No i wiecie, zadzwoniłam do lekarza, no i powiedziałam lekarzowi co i jak i w ogóle. No i jak wrócę z Krakowa, to mam przyjść po kolejną receptę, więc będę i jeszcze nawet w lipcu chodzić na, na tą fizjoterapię. Ale w sumie to dobrze, bo wiecie co, ja zawsze na tej terapii, moja fizjoterapia zaczyna się tak, że najpierw zostaje mi masowane podbrzusze. Nie tyle brzuch, co podbrzusze, no wiadomo, ze względu na osunięte organy, tak? Um, no, a, a potem muszę jeszcze robić ćwiczenia i tak dalej. Wiecie, najgorsze jest to, że te ćwiczenia muszę później robić sama w domu codziennie i to już w sumie do końca życia, jeżeli nie chcę, żeby jeszcze bardziej te organy się osunęły, wiecie, no, one są po to te ćwiczenia, żeby te organy z powrotem przesunęły się do góry, tak? Mm, także no. Dobra, słuchajcie, ja się teraz zbieram, jadę do tego domu, znaczy nie, najpierw jadę na zakupy jedzeniowe, e, później jak będę w domu, muszę wyjść z Milanem. Niepomalowana jestem, ale malować się będę później, e, jak, jak rzeczywiście będę jechać do tego Kedo, bo wszystko zależy od tego, jaka pogoda będzie, bo jak będzie ulewa, to mi się nie będzie chciało z domu ruszać, to zostanę w domu. Um, A dzi- od dzisiaj się w ogóle zaczynają targi piwa w, w Dreźnie. I wiem, że kilkoro znajomych na tych targach będzie, więc też nie wiem, czy jeszcze nie wybrałabym się. Jutro nie mogę się wybrać do Drezna, bo znaczy nie mogę, mogłabym, ale ta droga, którą zawsze do Drezna jeżdżę, e, gdzie po prostu, wiecie, wyjeżdżam z domu, skręcam raz na lewo i jadę już do samego Drezna cały czas prosto, no to ta droga przed samiusieńkim Dreznem e, będzie jutro zablokowana. Pewnie znowu coś tam, jakieś roboty będą czy coś, ale to tylko na całe szczęście jutro, od niedzieli z powrotem.
No, a niedziela to pewnie będzie taki dzień, kiedy będę po prostu odpoczywać. Ja wam powiem, że ja wczoraj wieczorem to padłam do łóżka jak zabita. Ja byłam tak zmęczona, że wy sobie nie potraficie wyobrazić. Ja miałam po prostu bardzo intensywne e, e, ostatnie dwa tygodnie. Bardzo dużo byłam w drodze, mało byłam w domu, mało spałam i w ogóle, w ogóle, także wczoraj po prostu, słuchajcie, padłam. Przed dziesiątą wieczorem obudziłam się w pół do ósmej chyba, ale z łóżka wylazłam dopiero o dziesiątej, także możecie sobie wyobrazić, jak zmęczona byłam. Dobra, słuchajcie, lecę, bo tu coraz bardziej zaczyna padać. Odezwę się do was później. Jezu, słuchajcie, jest już przed czwartą. Ja właśnie dotarłam do domu. Byłam jeszcze e, na zakupach o jedzeniowych i kupiłam też jeszcze w innym sklepie, słuchajcie, chyba cztery koszulki, które muszę najpierw przymierzyć, bo już w sklepie nie mierzyłam w Kiku. E, kupiłam dwie papryki, trzy nektarynki, małą puszkę em, mm, kukurydzy, ser już pokrojony w kawałki, szynkę, jajka. Wszystko inne, słuchajcie, mam już e, w domu, więc nie musiałam kupować. Mam nadzieję, że wszystko mam, nie sprawdziłam dokładnie. E, w każdym bądź razie Milan właśnie zjadł. Tak? Zjadłeś? Pan ładny? Zjadłeś? Tak? Tak? O Jezus, Jezus. Kto na mamunię czekał? Kto czekał na mamunię? Tak? Pusta micha, nie? Że niby nie dostałeś nic, tak? Ale ci lata ogonek, ale lata. No, cieszysz się, nie? No, także słuchajcie, ja <laughs> najpierw lecę z nim na spacer, a potem przymierzymy koszulki, zobaczymy, czy zostaną, czy nie. No i dzisiaj, słuchajcie, generalnie powinny moje buty z, z Hermes przywieźć, te, które kupiłam. Niby miały być we wtorek, mamy piątek i do dzisiaj jeszcze, ale już pokazało mi, że dzisiaj ma przy, mają przyjść, więc będę czekać, bo tutaj też dość późno teraz jeździ Hermes. Wcześniej jeszcze jak mieszkałam na starym mieszkaniu, to Hermes przyjeżdżał tak koło trzynastej, a teraz czasem przyjeżdża dopiero po osiemnastej, także hmm. No nic, ja lecę, bo na zewnątrz w ogóle znowu pada, słuchajcie, z duszno pada, e, taka pogoda. Ach, kochani, słuchajcie, moje buty przyszły. Wyglądają tak o. Jak mówiłam, zapłaciłam za nie trzydzieści osiem euro i chyba czterdzieści dziewięć centów <laughs> na wyprzedaży. Przymierzyłam, mogłam wziąć rozmiar mniejszy, bo te jeszcze się troszeczkę rozejdą i będą za duże. I one mają w sobie gąbkę w podeszwie, przez co są bardzo mięciutkie. To są generalnie buty do biegania. No ale wiadomo, u mnie one biegać nigdy nie będą. O, Bardzo ładne są, słuchajcie. Jak mówiłam, rose gold i białe. Także cieszę się niesamowicie. Dobra, słuchajcie, pojadłam, bo zjadłam sałatkę. Nawet nie wiem, pokazywałam wam, że sałatkę robiłam, czy nie. Nieważne. W każdym bądź razie e, przymierzam bluzki. No i tutaj mam pierwszą taką z rozpierdakiem. Ja już wam pokazywałam, że mam beżową i, i czarną e, właśnie tego rodzaju. No i teraz wzięłam sobie jeszcze e, czerwoną, trochę koloru, a nie wiecznie to samo. E, no i ona oczywiście zostaje, bo leży bardzo dobrze. No i o, co to? Aha, myśl, Boże, to... <laughs> Ja myślałam, że mam brudne lustro, słuchajcie. Dla odmiany, bo tamta była w kolorze, to teraz mamy czarną, tak? Wzięłam zwykłą taką czarną, jedynie co, że <clears throat> tutaj, czekajcie. O, tutaj ma koronkę, no i takie dwa paski. Ja lubię czarne koszulki, więc ta też zostaje, bo wygląda fajnie. I tak, słuchajcie, trzecia koszulka jest zwykła, jak widzicie, trochę taka przezroczysta, ale dzięki temu też zwiewna, sportowa i dla odmiany, surprise, surprise, biała. <laughs> Także ta też zostaje, bo jest przyjemna po prostu i dobrze się w niej czuję, muszę wam przyznać. I ostatnia koszulka <laughs> jest czarna, słuchajcie, z białym napisem, ale ona też ma taki bardzo zwiewny materiał. Tutaj na dole jest ściągana, jak sobie kto woli. Ja natomiast no, często wsadzam, wiecie, do spodni tutaj koszulki, e, zwłaszcza jak są na mnie e, za duże, żeby nie wisiały, tak? E, tą specjalnie wzięłam, jak wszystkie wzięłam chyba, o rozmiar większe, bo ja nie lubię, wiecie, jak mi te koszulki strasznie tak obcisłe są. Także, no, tą też zostawię. Więc wszystkie cztery koszulki, które kupiłam, zostają, bo jak mówię, ja ich w sklepie, hopla, ja ich w sklepie nie mierzyłam, bo ja nie lubię mierzyć ciuchów w sklepach. Boże, moje włosy mnie do szału doprowadzają, patrzcie na to. To nic, że już je ogarniałam dzisiaj dwa razy. E... Mój pan ładny, niegrzeczny, nie słucha i żygolinek jesteś znowu, tak? Wyżygoliłeś wszystko, co zjadłeś i teraz brzusio jest znowu pusty. Po co ta matka ci jedzenie kupuje, co? Po co matka tyle pieniądzów wydaje na twoje jedzonko, jak ty to zaraz z powrotem zwrócisz, co?
Kręcisz czy nie kręcisz? Kręcisz, bo cień pada. Widać? Nie widać. No. Pójdziemy zaraz na spacerek, nie? Psiul. Miluniu, pójdziemy na spacerek? Tak. Tak, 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 tak. Uciekaj. Także, kochani, ja lecę z nim szybko na spacer. O Boże, słuchajcie, wyglądam naprawdę na taką sponiewieraną. Mamy następny <laughs> dzień oczywiście. Ja wczoraj nie wróciłam, wiecie co, ogarnęłam się, pojechałam do tego Kedo. Śmiać mi się, było śmiechu w ogóle, słuchajcie, jak nie wiem, kiedyś tam Szrydzi się później e, zwinął, bo jeszcze gdzieś tam szedł na imprezę, ja nie miałam ochoty. I <laughs> widzicie to, ten stempel? Em, Siedzieliśmy, tam od kelnerki, od Sylwii przyszedł e, e, chłopak, oni już tam, wiecie, no w sumie pracę można powiedzieć kończyli, bo już w Kedo nikogo nie było. My się zawsze śmiejemy, że e, ja to mam tak zwane Sonderbehandlung, e, czy Sonderrechte właściwie, dlatego że no przez to, że Patty, szef, jest moim, moim kumplem i w ogóle i tam wiecie, no ja wszystkich znam, jego kelnerów, jego barmanów i tak dalej. No to nawet jak już klientów nie ma i bar oficjalnie jest, czy restauracja, bo to jest bar, bar, restauracja amerykańska, to nawet jak już oficjalnie jest, oficjalnie jest zamknięte, to ja i tak jeszcze w środku razem z resztą jestem, tak? Wróciłam, słuchajcie, koło drugiej w nocy do domu. Dlatego też spałam do wpół do dziesiątej, dopóki nie zostałam obudzona wiadomością na WhatsAppie. W każdym bądź razie, no śmiechu było jak nie wiem, bo przyszedł od Sylwii chłopak i mówi, i tak chciał, siadł i chciał zapalić papierosa i mówi do Patiego, mówi Pati, mówi mogę czy jeszcze nie, mówi, bo tu mówi chyba klientka siedzi. A Pati się patrzy, mówi gdzie? A, a Sylwii chłopak na mnie pokazuje, nie? A Pati mówi co? Mówi Monika? Mówi nie, mówi ona to już mówi jest, mówi inwentarzem tutaj, nie? <laughs> Żeśmy się śmiali. Ja mówię, no prawie, prawie Pati. A Pati coś tam do mnie mówi, o, mówi Monia, mówi popatrz tam, o, ja się obróciłam, on mi srósł stempel na rękę i do mnie mówi, no teraz już jesteś inwentarzem, nie? <laughs> Mówi, teraz już jesteś własnością Kedo. Śmialiśmy się jak nie wiem, w ogóle takie rzeczy czasem się tam dzieją, że nie pytajcie normalnie. Kaj wczoraj kelner opowiadał, aśmy się śmiali naprawdę, jak nie wiem. Bardzo miły wieczór spędziłam. Wieczór, który pozwolił mi się, słuchajcie, oderwać od różnych innych myśli. Trochę z Pauliną pisałam. Paulina, pozdrawiam. <laughs> Trochę z Pauliną pisałam, trochę e, z innymi osobami, tam jeszcze, wiecie, rozmawiałam, to kogoś się spotkało, to, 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 tamto. No, ale dzisiaj mamy sobotę. Z Asią przed chwilą krótko pisałam. Wczoraj w ogóle, nie wiem, a nie, mówiłam wam, że wczoraj moja babcia siedemdziesiąt osiem lat skończyła. Pff, I się jeszcze dobrze trzyma, trzeba przyznać, więc mam nadzieję, że moja babcia będzie jeszcze długo, długo, długo żyła. Jej siostra starsza ma osiemdziesiąt pięć lat, więc mam i jest jeszcze naprawdę na chodzie, także em, mam nadzieję, że z moją babcią też tak będzie, chociaż jak to z babcią rozmawiałyśmy, e, ciotka nigdy fizycznie nie pracowała, tak, więc ona całe życie em, miała lekko usłane, tak to nazwijmy, tak, a moja babcia bardzo ciężko w życiu pracowała, także mm. No ale nie chcę sobie zaprzątać tym myśli, słuchajcie, e, mam nadzieję, że moja babcia będzie żyła sto lat albo i nawet dłużej. No, e, a dzisiaj mamy, jak mówię, sobotę. Wczoraj w ogóle jak się zbierałam, Patty do mnie mówi, Moni, mówi to do wieczora. Ja mówię, Patty, chyba nie przyjadę wieczorem. Się na mnie popatrzy, mówi, jak to? Mówi, inwentarz, mówi, musi być na miejscu. <laughs> Żeśmy się śmiali, mówię wam. No a dzisiaj tak, słuchajcie, muszę iść się zaraz umyć. No i trzeba zabrać się za robienie prania, za ścieranie kurzy, za ogarnianie wszystkiego. A czy wieczorem pojadę, słuchajcie, do Kedo? Nie wiem. Podejrzewam, że nie. Kto to do mnie pisze? Ach, Asia. Dobrze, że nie musiałaś iść do pracy, no dokładnie. Um, nie wiem, czy pojadę do Kedo. Powiem wam, że z jednej strony posiedziałabym w domu, bo ja w ostatnich dwóch tygodniach non-stop w ruchu byłam, non-stop gdzieś jeździłam, coś robiłam, późno wracałam do domu. W weekendy właśnie w Kedo byłam, więc, e, no więc coś tam się działo, tak? A em, przydałoby się, wiecie, spędzić, e, spędzić jeden dzień, czy właściwie jeden wieczór taki normalny w domu. A z drugiej strony w domu ludzie umierają, jak to się mówi. O Jezus Maria, wybaczcie, ale jestem jeszcze nieprzytomna. No. Przede wszystkim muszę posprzątać dzisiaj korytarz, bo wczoraj miałam to zrobić, no ale oczywiście nie zrobiłam tego, bo pojechałam po Milana karmę, więc no Milan był dla mnie w tym momencie ważniejszy niż posprzątanie korytarza. Właściwie to ja tam muszę tylko pozamiatać i tyle. No, powciągać trochę YouTube, bo powiem wam szczerze, że nawet nie miałam czasu zbytnio na YouTube i nie wiem, co się, co się na YouTubach dzieje. Także, no i ten filmik trzeba będzie obrać, obrać? Obrobić. <laughs> Trzeba będzie obrobić. No i już, słuchajcie, z utęsknieniem czekam, aż Asia przyjedzie. Asia przyjedzie w poniedziałek, na wieczór będzie w, w Dreźnie.
Więc zaraz w, we wtorek koło południa się spotkamy. O Jezus, muszę przypomnieć jeszcze tylko raz Matiasowi, że żeby pamiętał o tym, żeby się we wtorek zająć Milanem, dlatego że ja wrócę dopiero późniejszym wieczorem do domu i no wiadomo, Milan musi zjeść, Milan musi wyjść i tak dalej, więc, więc muszę mu o tym przypomnieć. O, dobra, słuchajcie, ja idę się myć. Chyba będę kończyć tego vloga. Może raz udało mi się nagrać po prostu krótszego. Miejmy taką nadzieję. W którym może niewiele się działo, ale zawsze coś. Także kochani, dzisiaj muszę jeszcze nagrać jeden stacjonarny filmik. Teraz mi się przypomniało, więc trzeba będzie się mimo wszystko ogarnąć. Dobra, to co? Ja Wam życzę miłego dnia. Mam nadzieję, że widzimy się niebawem w kolejnych filmikach. Trzymajcie się, pa pa!